Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj chciałem się pochwalić, ponieważ na portalu Filmweb udało mi się zebrać pierwszą odznakę, pierwszy web. No ja na tym portalu, jak wiecie, jestem od bardzo dawna, tam konto mam założone od 2007 roku. Później tam zacząłem właśnie zbierać te punkty, dodawać ciekawostki o filmach. No i się nazbierało. Prawdopodobnie bym miał te 500 punktów wcześniej, gdybym tam nie przerwał i po prostu dalej po prostu robił, nie? Ale po prostu przez pewien czas miałem właśnie przerwę w używaniu tego portalu i nie korzystałem z niego tak często i nie dodawałem nowych rzeczy, nie? Pierwsza taka rzecz, którą tam dodałem, to był czas trwania filmu, te inne informacje tak zwane tam. No to są przeważnie tam u nich te czasy trwania, nie? No i po prostu udało mi się właśnie pierwszy raz wtedy zebrać. Nie pamiętam, w którym to roku było, jakoś chyba okolice 29 mi się wydaje, tak na oko. Ale właśnie pierwszy taki punkt, który zdobyłem za aktywność na tym portalu, to był właśnie czas trwania filmu Uciec przed śmiercią z Aaronem Norrisem, bratem słynnego Chucka Norrisa. Później już leciało z górki. Teraz też dostałem właśnie punkt ten 500 wymagany za czas trwania. Tam chodziło o jakiś film krótkometrażowy. Nie przypomnę sobie dla was tytułu. Niemniej udało mi się właśnie zebrać i pierwszy punkt, i właśnie 500 czasem trwania, co jest takie trochę zabawne. No cóż, na punkty będę zbierać dalej, tam czeka dla nich do zweryfikowania prawie 70 moich materiałów. Mam nadzieję, że jak najwięcej z tego pójdzie i w międzyczasie tam pouzupełniam niektóre, które mi nie wyszły, pododaję nowe, pouzupełniam rzeczy, które tam zacząłem dodawać, nie? Bo na przykład dodałem film, ale później już nie dodawałem gatunków czy innych rzeczy. No to je też tam sobie pododaję, no i mam nadzieję, że się uzbiera druga główka, nie? Fajnie by było dostać drugą odznakę Teraz tam jest wymagane chyba do drugiej chyba około 1000 albo 2000 tych. No to jakoś tam się nazbiera, nie? I co? No cieszę się z tej główki na filmwebie. Pierwszej, mam nadzieję, że nie ostatniej. No cóż, no napisałbym taką notkę na swoim blogu tam, no ale wiadomo, no zrezygnowali z funkcji prowadzenia bloga, więc chwalę się tutaj. No i co? No i się cieszę, nie? Fajnie jest i super. Cieszę się. Do zobaczenia. Pa, pa.